Komputer, który leczy.
Dzień dobry, stoję z Jankiem Tarantajcio przy nowym programie. Janku, zaraz wytłumaczysz urządzeniu, tak?
Urządzeniu.
Wytłumaczysz, o co chodzi. Ciągle się zajmiecie zdrowiem, widzę, że coraz bardziej awansujecie, jeżeli chodzi o urządzenia. To jest takie bardziej zaawansowane urządzenie. Jak się nazywa?
Yy, nazywają to.
Komputer.
Yy, jest to urządzenie, które skanuje każdy yy, organ w człowieku i pokazuje, w którym organie jest zablokowany przepływ energii życia, zwanej praną czy orgonem. Ja próbuję, spróbuję uruchomić program. Chcieliśmy w każdym razie pokazać, jak skanuje. Tu jest samo urządzenie, które wysyła fale podczerwieni ultrafioletu. Łapówy, jakie są dawane za sprzedawanie tych urządzeń, są miliardy złotych inwestowane praktycznie niepotrzebnie. Diody, które wysyłają sygnał przemienny i, i określają daną częstotliwość organu, czy który skanują lub który mają regenerować. Tutaj kolega włoży to na uszy. Ja próbuję, spróbuję uruchomić program. Pokazuję jest w tej chwili organ. Tutaj z boku mamy opis wszystkich organów. To jest setki organów.
Mhm. Każdy można zbadać.
Każdy jeden przeskanuje i można zbadać, zobaczyć, czy są jakieś zaburzenia. Łącznie z kośćmi, z palcami i tak dalej. Tego jest masa. Te wszystkie tomografy i tak dalej są bardzo drogie, jest o wiele dokładniejsze. Prawidłowa energia płynie. Musimy poczekać, aż przeskanuje cały organizm, każdy organ osobno. Mówię, no to najmniejsze części człowieka jakby są.
Potrzeba kamienia, mój panie.
Yy, przeskanuje i później pokażemy, yy, jak można te blokady usunąć, wykorzystując dalsze części jakby tego programu.
Potrzeba żelaza. Potrzeba więcej żelaza.
Potrzeba surowców, mój panie.
Czy możemy moje badanie zrobić?
Już możemy, oczywiście.
Słuchaweczki zakładamy tak, na ten i zaraz będziemy robić badania. Proszę bardzo, tutaj uruchamiamy urządzenie.
Yy, już. U, ty masz dużo nowych komórek, ale to w bardzo dobrym stanie jest.
No.
Twój organizm, nie palisz? No zobacz, płuca na, na wysokości czwartego kręgu, nie?
Dziewczyny!
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie, no nie jest źle, ale to są w dobrym stanie jeszcze rzeczy.
Tu jest gorzej, widzę.
No, no, to, to jest tragedia.
No tak, no to same toksyny, prawda?
Powiem szczerze, że to jest tragedia. No w ogóle blokady energetyczne.
No tu gorzej trochę z, nerka, z nerkami widzę, że gorzej.
No nie, no, nie jest źle człowieku, no pousuwać może się da, nie? O, to masz idealny.
I można jeszcze poprawić to dzisiaj.
E, oczywiście, że tak. O, i Które niczego nie ukrywa.
No tak. I, i urządzenia, które zabijają tak naprawdę.
Tak, dokładnie, bo naświetlanie rentgenem i innymi rzeczami.
Ingerują fizycznie po prostu, a to, proszę bardzo, zakończyło się dobrze. No i teraz spróbujemy coś tam naprawić, zobaczymy.
Ale tu masz na zielono dużo.
Mhm.
Poczekaj, te najbardziej zagrożone, zablokowane.
Tak, tak, tak.
Tutaj w miarę wzdłuż, przekrój wzdłużny głowy na przykład. No, to zobacz, ty nie masz ani jednego czarnego punktu.
Mhm, dobrze. Tak.
Jeżeli ja wezmę teraz, uruchomię program naprawczy, nawet stąd zobaczymy, ile roz, rozbiję tych punktów. Jeden już poszedł. No, no. A tu masz nowe, od razu komórki ci się uruchomiły.
Coś niesamowitego.
Yy, spróbuję przesunąć punkt naprawczy. To znaczy punkt jakby sygnału, wyjścia sygnału, powiedzmy tu. O, i zobaczymy, czy go rozbije. O, jeden rozbiło.
Tak, u góry widzę tam też pokrywa.
O, i, ale widzisz, zamieniło na żółte, nie?
Tak.
No tu jest w miarę. No w dwóch, trzech użyciach, no to pierwsze na próbę zrobimy, żeby zlikwidować, nie?
Tak. Zróbmy tak w tarczycy tam. No, gdzieś coś.
Zaraz zobaczymy.
Bo wiem, że miałem problemy.
Tu walniemy. Czy pamiętasz tamten dzień, kiedy kwiaty ci dawałem? Czy pamiętasz tamtą noc, jak cię wtedy całowałem? Mijają dni jak szalone i nie powróci żaden z nich. Lecz serca nasze są splecione i nie przemija miłość ich.